I jeżeli już, mia- jeżeli już myślę na przykład o pracy kiedyś, wiesz, jak byłabym już stara, nieatrakcyjna i nie chciałabym się pokazywać zbytnio ludziom, to myślałam na przykład o tym, żeby, żebym ja mogła pomagać um, młodym, młodym, wznoszącym się gwiazdom.
Mhm.
Na przykład e, ja widzę duży potencjał w mojej siostrze i ja, niewiele osób to wie, ale ja jej wymyślam cały content, który ona ma robić.
No super.
Też jest studentką, też nie ma czasu, żeby to tak bardzo ten. No i ona ma też TikToki, które mają milionowe wyświetlenia, które ja wymyślam.
Mhm.
E, więc może kiedyś chciałabym pomagać innym ludziom w tym, jak prowadzić ich kariery. Myślę, że z moim bagażem doświadczeń, jeżeli chodzi o, o dramy, o tym, jak sobie ze wszystkim radzić, jak też mm, emocjonalnie sobie z tym wszystkim radzić przede wszystkim, to mogłabym być bardzo dobrą menedżerką kiedyś za parę lat. <laughs>
Nice i tego ci życzę. A powiedz takie ostatnie pytanko, jak wyobrażasz sobie swoje życie tak za dziesięć lat?
Wiesz co, właśnie to jest mój problem i przez to też zdecydowałam się chodzić na terapię, że aktualnie w ogóle nie widzę swojej przyszłości. Tak jak zawsze miałam w głowie poukładane i I miałam jakieś tam marzenia i widziałam siebie, na przykład, nie wiem, że za kilka lat będę miała dzieci i pieski i w ogóle, to aktualnie jestem na takim etapie życia, że przejmuję się tym, co będzie jutro, a nie tym, co będzie za dziesięć lat i skupiam się na tym, żeby być szczęśliwą i żeby, żeby sobie gdzieś tam wszystko poukładać w głowie i żeby przeżyć do jutra, że po prostu, no niestety no, mam depresję, biorę leki i walka z depresją jest mega ciężka i ludzie często to tak wiesz, nawet mój były mi napisał, jak ja mu pisałam, że się źle czuję i że mam myśli samobójcze, to potrafił mi na przykład odpisać, że mu mówiłam, że jestem chora, używałam sformułowania jestem chora, to on mi mówił, przecież ty nie masz raka, nie umierasz na raka, ani nie masz, nie jesteś, um, nie, nie masz sparaliżowanych nóg, żeby mówić, że jesteś chora i nie potrzebujesz pomocy mojej. A na depresję coraz więcej osób umiera, w, z roku na rok coraz więcej osób, jest coraz więcej samobójstw i no to też jest choroba, więc jak na razie jest mi po prostu ciężko patrzeć gdzieś tam w przyszłość, bo staram się myśleć pozytywnie jak na razie z dnia na dzień, a jak na razie swoją, po prostu nie widzę swojej przyszłości i to jest właśnie takie smutne, mega mnie to smuci i dzisiaj też o tym rozmawiałam na tej terapii. <laughs> Co chwilę mówię o tym, że rozmawiałam na terapii, ale dopiero zaczęłam tę terapię i wiesz, dużo tematów poruszamy z tym, z tym panem, to jest bardzo fajne, tak jak już wspominałam. Więc no, na razie nigdzie siebie nie widzę. Na razie myślę o tym, że wyjeżdżam w niedzielę i na tym się skupiam i to jest najdalej, jak jestem w stanie wybiec myślami.